Wiceprezes PGM pan Łukasz Magin wprowadzał mieszkańców w błąd, by uniemożliwić dokonanie zmiany zarządcy. Problem dotyczy wspólnoty mieszkaniowej bloku 132 na osiedlu dolnośląskim. Mieszkańcy tego bloku rozważali zmianę zarządcy. Aby tego dokonać, poprosili dotychczasowego zarządcę, miejską spółkę PGM, o zorganizowanie w tym celu spotkania. PGM zaproponował, że zbierze oferty firm świadczących takie usługi. Rozesłał ankiety i zwołał zebranie.
Otrzymaliśmy zaproszenie do złożenia oferty na administrowanie blokiem 132. Ale to zaproszenie było dość szczególne, ponieważ oferta nie mogła być swobodnie sporządzona. Należało wypełnić ankietę, notabene bardzo tendencyjnie przygotowaną. I poza tym okazało się, że to nasz konkurent, czyli PGM, miałby prezentować naszą ofertę. No to nielogiczne, po prostu nasz konkurent nie może nas dobrze przedstawić, bo przecież działałby wbrew swoim interesom. Więc nie skorzystaliśmy z tego zaproszenia, tym bardziej, że nie przedstawiono nam zasad konkursu ofert, co z tą ofertą się stanie. Przedstawiliśmy swoją ofertę wszystkim mieszkańcom, tak żeby każdy mógł się zapoznać, a nie tylko grupka osób obecnych na zebraniu.
Oferty nie złożyła również Górnicza Spółdzielnia Mieszkaniowa. Napisała jednak pismo, w którym protestuje przeciwko praktykom PGM-u.
Wobec takiego zapisu, że jest tylko omówienie tych ofert, doszliśmy do wniosku, że takie oferty nie jesteśmy w stanie przedstawić. Może to też z tego powodu, że w formularzu ofertowym było kilka wariantów, do których mogli podejść zarządcy w różny sposób. Czyli ta stawka byłaby różna. Czy tego typu praktyka jest stosowana u zarządców? No raczej nie. Musi być jasno określone, czy składa się tylko ofertę po to, żeby złożyć i omówić, czy po to, żeby zrobić konkurs ofert i wobec wszystkich przedstawionych przez oferentów stawek wynagrodzenia za zarządzanie podpisać później umowę z zarządem lub zarządcą.
PGM nie przewidział obecności oferentów na zebraniu, ale w wyniku interwencji mieszkańców ostatecznie wysłał zaproszenia dzień przed i w dniu zebrania.
Dostaliśmy pismo na dzień przed tym zebraniem, nie, tego samego dnia nawet, że PGM jako zarządca zaprasza na spotkanie, już nawet nie na zebranie wspólnoty, tylko na spotkanie, a zebranie to jest poważniejsza rzecz niż spotkanie, które ma, że tak powiem, luźny przebieg. Że odbędzie się w dniu dzisiejszym o godzinie 17. To zostało wysłane 27 kwietnia, czyli w dzień zebrania.
Samo zebranie również nie miało zwyczajnego przebiegu. Jeden z mieszkańców złożył wniosek formalny, by rozszerzyć porządek zebrania o punkt dotyczący zmiany administratora, tak by po przedstawieniu ofert konkurentów możliwe było głosowanie nad ewentualną zmianą. I tak się zaczęło.
Nie wierzyłem w to, co słyszę. Będąc obecnym na zebraniu, usłyszałem, że pan wiceprezes Magin, popierany przez administratorkę, mówią mieszkańcom, że nie można wprowadzić do porządku obrad punktu o zmianie administratora, ponieważ wymagana jest obecność notariusza. No, byli naprawdę przekonujący i dość wiarygodni, natomiast niestety była to nieprawda. Zwykłe kłamstwo, po prostu kłamstwo w żywe oczy, tylko po to, żeby nie wprowadzić do porządku punktu o zmianie administratora.
Przepychanki słowne trwały aż 40 minut. Ostatecznie wniosek został przegłosowany. Niestety to nie koniec nieuczciwych zagrań miejskiej spółki. PGM nie złożył własnej oferty, tylko po wysłuchaniu konkurentów stwierdził, że może zmienić warunki cenowe, dopasowując się do cen konkurencji. Przy czym nie była to konkretna oferta, tylko obietnica, że postara się tak uczynić. Wszystko po to, by uniknąć głosowania. Ostatecznie do głosowania na zebraniu doszło, a w drodze indywidualnego zbierania głosów uzyskano niezbędną większość. Co prawda wspólnota podjęła uchwałę z dniem 11 maja 2017 roku, ale zmiana wejdzie w życie dopiero od stycznia 2018 roku. Niestety takie utrudnienia zawiera umowa zawarta z PGM-em.